Kolejne zadanie z tematu, do czego służą równania. Tutaj do pierwszego polecenia w podpunkcie A będzie nam potrzebne takie przypomnienie, jak napisać osiemdziesiąt procent na przykład liczby x, dwadzieścia procent liczby x, piętnaście procent liczby x. Musimy sobie tutaj to przypomnieć. Jak chcemy zapisać osiemdziesiąt procent liczby x, no to zapisujemy w ułamku to osiemdziesiąt procent, czyli osiemdziesiąt procent to jest osiemdziesiąt setnych i zamieniamy to osiemdziesiąt setnych na ułamek dziesiętny, czyli osiemdziesiąt dzielimy na sto, więc przesuwamy trzy przecinki w lewo, nie, przepraszam, dwa w lewo, więc jak osiemdziesiątce przesuniemy dwa przecinki w lewo, to mamy zero przecinek osiem, czyli osiemdziesiąt procent liczby x to jest osiem dziesiątych x. Podobnie jak na przykład mamy dwadzieścia procent liczby x, to też sobie zamieniamy dwadzieścia procent na ułamek, że to jest dwadzieścia setnych x. dwadzieścia dzielimy na sto, czyli przesuwamy dwa przecinki w lewo. Jak przesuniemy dwudziestce jeden przecinek w lewo, to mamy dwa. I jak przesuniemy jeszcze jeden w lewo, no to mamy dwie dziesiąte x. I jak mamy pięćdziesiąt procent, procent liczby x, no to też piętnaście procent liczby x, to jak zamieniamy piętnaście procent na ułamek, to jest piętnaście setnych. I jak dzielimy piętnaście na sto, no to przesuwamy dwa przecinki w lewo, czyli jak przesuniemy piętnaście jeden w lewo, to mamy jeden przecinek pięć, a jak przesuniemy dwa w lewo, no to będziemy mieć zero przecinek piętnaście, czyli piętnaście procent liczby x to jest piętnaście setnych x. No i teraz mamy takie, e, takie zdanie, e, na podstawie którego mamy zapisać równanie. Liczba o pięć mniejsza od x stanowi osiemdziesiąt procent liczby x. Czyli tutaj to stanowi, to jest to samo jakby pisało, że równa się, tak? Czyli liczba o pięć mniejsza od x, no to liczbę o pięć mniejszą od x zapiszemy jako x minus pięć, stanowi, czyli jest równa, więc przyrównujemy ją do osiemdziesiąt procent liczby x, czyli piszemy, że to się równa osiem dziesiątych x. No i jak już mamy takie gotowe równanie, to jak sobie je rozwiążemy, to wtedy wiemy, jaka to jest ta liczba x. To był podpunkt A do zadania drugiego. Pozostałe zadania jest to bonus dla osób wspierających kanał. Powinniście widzieć takie okienka, w które jak wejdziecie, to są tam pozostałe przykłady. Zapraszam do wspierania kanału. Więcej informacji na ten temat w opisie do filmiku i w pierwszym komentarzu.